To poprosimy telefon. Halo?
Halo, halo.
Cześć.
Cześć. Bardzo się cieszę, że udało mi się do was dodzwonić. Akurat tak się składa, że jestem z Wieliczki i tak przysłuchuję tej całej rozmowie. Bardzo się cieszę i podoba mi się ton taki dosyć krytyczny w sumie tej rozmowy. Tutaj częściowo się zgodzę z przedmówcą, że faktycznie przyglądając się karierze Artura, no można mu kibicować. Natomiast, jak wspomniałem, ja jestem z Wieliczki, jestem z podobnego wieku. Ja tam gdzieś z Arturem nawet pewnie się mijałem w gimnazjum, na korytarzach. No i niestety doskonale pamiętam te czasy, jak to tam on i jego grupa kolegów chodzili sobie, królowali, tak można by powiedzieć, w tym gimnazjum. Nie były to najprzyjemniejsze czasy. Chuliganka po prostu maksymalna. Nawet jedną koleżanką rozbili szybę w drzwiach gdzieś tam do sali gimnastycznej. Także jakby podsumowując, może i jakby kariera w porządku, nie znając tej przeszłości, natomiast przez tą chuligankę, jak dla mnie, sorry Artur, ale jesteś, no, jak dla mnie skreślony. Moim zdaniem nie zasługujesz na szacunek taki całościowy jako no, sportowiec. Te początki, bardziej tutaj kwestia resocjalizacji chyba w więzieniu w tym przypadku. Zresztą cały czas wspominasz o tym kodeksie honorowym, tak naprawdę kodeksie kibolskim, tak? To jest kompletnie, to nie ma nic wspólnego z honorem. To jest czyste chuligaństwo i uliczne zabijaństwo. Także no, żyj sobie spokojnie.
Oczywiście, oczywiście, <clears throat> słuchaj, oczywiście to jest twoje zdanie.